OpenAI właśnie wycofało funkcję, która mogła zniszczyć Twoją prywatność. ChatGPT ma opcję udostępniania całych rozmów przez specjalny link. Możesz pokazać komuś na przykład swój czat o gotowaniu czy o naprawie samochodu. No i to jest fajna funkcja. No ale przez krótki czas te linki trafiały też do Google i innych wyszukiwarek. Firma nazywała to eksperymentem, ale efekty były przerażające. Ludzie znajdowali cudze C V-ki, osobiste pytania, no a nawet rozmowy z bardzo kontrowersyjnymi treściami. Wystarczyło wpisać w Google adres domeną chat G P T kropka com przez share, no i można było przeglądać setki prywatnych rozmów. Jedna osoba wkleiła swoje C V do poprawki na konkretną pracę. Dziennikarka łatwo znalazła jej profil na LinkedInie, no i sprawdziła, że tej pracy nie dostała. Inny użytkownik pytał, czy może włożyć metalowy widelec do mikrofalówki, no a potem zadawał coraz bardziej absurdalne pytania, aż ChatGPT napisał mu przewodnik, jak używać mikrofalówki bez przyzywania szatana. OpenAI twierdzi, że funkcja działała tylko wtedy, gdy użytkownik świadomie kliknął przycisk udostępnij czat, no a potem drugi przycisk utwórz link, a na końcu zaznaczył opcję, żeby link był znajdowalny. No ale czy każdy to rozumiał? Po publikacji artykułu na stronie TechCrunch OpenAI usunęła tę funkcję kilka godzin później, mówiąc, że stwarzała zbyt wiele okazji do przypadkowego udostępnienia. No cóż, morał jest prosty. Nigdy nie wklejaj do czata G P T danych, które mogłyby cię zidentyfikować. Napisz w komentarzu, jakie najdziwniejsze pytanie ty zadałeś czatowi G P T.